Witajcie kochani. Witajcie. Taki temat związany ze zdrowiem. Jak sami wiecie, no to jest temat wręcz tak mocno się pobudził on teraz w przestrzeni, że wszyscy wręcz powinni, muszą dbać o zdrowie, bo jak zostaną zdiagnozowani czy jakoś tam, to w ogóle <laughs> są niezłe z tego akcje. I generalnie pojawia się jakaś taka w przestrzeni obawa, no właśnie, czy dbam wystarczająco, czy jestem w stanie w tym swoim, można powiedzieć, zanieczyszczeniu, w tych przywiązaniach wzbudzić te mechanizmy, które są naturalne w naszym ciele, które dadzą mi taką, takie, taką radość przeżywania tego życia w tym ciele. I oczywiście każdy ma swoją historię, swój zakres, swoje, bym powiedział, <laughs> zaczopowanie, czy zanieczyszczenie, czy przywiązanie do różnych nawyków. Chciałem w tym krótkim filmiku zwrócić Waszą uwagę na kilka takich dla mnie fundamentalnych spraw związanych z tym, żeby właśnie co robić, by, by tak dbać o swoje zdrowie. Wszystko jest energią. Wszystko jest energią, wszystko jest wibracją i tak naprawdę my komunikujemy się ze światem wibracji. Jednym z elementów, nie będę mówił w kolejności, jednym z elementów jest właśnie dbajcie o to, by być często w przyrodzie, zwłaszcza w lesie. To jest fundamentalna sprawa, dlatego że nie musimy robić różnych jakichś tam, nie wiem, rytuałów, ceremonii, oczyszczenia i tak dalej. Wystarczy wejść w las, a twoja energia, ta ciała, aura, jakkolwiek to tam nazwać, <laughs> tak mówię uniwersalnie, bo można różnych nazw używać, to wszystko będzie się automatycznie po prostu, yy, yy, można powiedzieć, oczyszczało, yy, transformowało i, i to jest mega fajna sprawa. Prosta sprawa. Przyroda. Wraz z tym, bym powiedział, może to jest znowu nie w kolejności, to jest kwestia ruchu. Jeżeli ruszamy się, to ta limfa, to oczyszczenie jest po prostu na takim poziomie, że my automatycznie transformujemy to, co przyjmujemy nieprzyjazne do swojego ciała. I to jest bardzo istotne. Ruch, bym powiedział. Kolejnym elementem to jest No właśnie, dwa. Ja wiem, dla mnie tam jakiś jest najważniejszy, ale na przykład teraz jesteśmy w przyrodzie, jest ruch, oddech. I im bardziej dbamy, i teraz zaskoczę, bo znowu nawiązuję do tego oddechu, który jest takim fokusem na pauzę pomiędzy wdechem a wydechem lub pauzę po wydechu. Nie będę zagłębiał się, która jest do czego i tak dalej. Generalnie to jest tak, że im dłużej, dłuższy jest nasz oddech, tym bardziej ta wymiana gazowa jest sprzyjająca, dlatego że ona, jeżeli wstrzymamy i ten, ta produkcja dwutlenku węgla w tej wymianie będzie, e, podniesie się poziom jej, to jest tak, że e, to oczyszczenie, ta alkalizacja organizmu będzie się odbywała właśnie poprzez to, że wydłużamy oddech. Dlatego im dłuższy nasz oddech, spokojniejszy, tym naturalnie uruchamiamy tą wymianę komórkową tych gazów, które pozwalają komórkom oczyszczać się z różnych nieprzyjaznych elementów. Także dbanie o oddech, o jakość oddechu, och, to jest dla mnie temat rzeka, to jest w ogóle wow. Bym o tym mówił i coś na ten temat przygotowuję, już niedługo będzie. A to jest taka podstawa też w tym, żeby zadbać o właśnie alkalizację. Jeżeli mówimy o, mówimy o alkalizacji ciała, to kolejnym elementem to jest woda. Dbajmy o wodę, którą przyjmujemy. Ojej, to jest wyzwanie. Powiem wam, że w niektórych miejscach to jest wyzwanie dbać o wodę. I poruszamy się w przestrzeniach w swoich zakresach. Także to nie jest tak, że nagle będę lamentował i w mojej przestrzeni nie ma dobrej wody, tylko po prostu wybieram tą, która jest najlepsza, a jeżeli jest możliwość jeszcze lepszej, wraz z tym im bardziej oddychamy przyrodą, im bardziej dbamy o tą taką uważność do tego, by ta energia w nas płynęła poprzez ruch, to naturalnie się wyczula w nas też smak na wodę. My wibracyjnie wszystko czytamy. I to jest bardzo fajne, że nagle my sami w sobie wiemy. Coś weźmiemy do ust i po prostu to nie działa. No owszem, też bym powiedział o tym, że woda to nie tylko picie, ale też obmywanie się, kąpiele. Dlatego im bardziej kąpiemy się w wodzie, która jest naturalna, w naturalnym zbiorniku, to jest taka, takie znowu kolejny element związany z przyrodą, który nas oczyszcza, który nas e, tak fajnie regeneruje. I no owszem, każdy w swoim stylu, w swoim tempie, tak jak chce, ale kąpiele teraz, kiedy jest zima, właśnie takie skoczyć na pięć minutek, na kilka minutek do zimnej wody, Jak się chce, to z zanurzeniem głowy, czy zimne, zimne prysznice. To jest bardzo fajna sprawa do tego, że wzbudzamy ten potencjał naszego ciała. Dobra, ale jak jest woda, to powiem o jedzeniu. Ale o jedzeniu ja bardzo mało już zaczynam mówić. Kiedyś mówiłem o tym niejedzeniu i tak dalej. Teraz mam troszeczkę na to wyśpiewane, bo widzę, jak jedzeniem my sterujemy wibracjami. I im bardziej siebie słuchamy, to naturalnie będzie takie mądre, intuicyjne sięganie po ewentualne jedzenie w tempie, w czasie, w ilości nas totalnie zaskakującej. Dlatego, że to nas wybija w ogóle całkowicie z jakichkolwiek ram funkcjonowania, a zaczynamy, jeżeli już potrzeba wibracyjna jest, by sięgnąć po coś, to zaczynamy to wszystko czynić nie według jakichś diet, ale po prostu według wibracyjnego naszego kontaktowania się z rzeczywistością. To przez to, że my możemy wibracyjnie zmieniać swoje, swoje ciała, jakby wpływać wibracyjnie poprzez jedzenie, to wibrujemy inaczej i komunikacja, bo cały czas jesteśmy w komunikacji ze światem, w którym się poruszamy. No, to to jest tak. Tak wiem, to, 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 to. Kilka tych rzeczy. No i wiecie co? I to, co jest chyba też takie ze sobą splatające się, to jest to dbanie o, o przestrzeń. Tak naprawdę przestrzeń w sobie. Jak mówię o dbaniu o przestrzeń w sobie, chodzi mi o dbanie to, żebyśmy wewnątrz byli w takiej zgodzie. Czyli tak naprawdę dbali o to, gdzie jesteśmy, z kim się spotykamy, czym się karmimy, czym karmimy nasze oczy, bo to wszystko to są wibracje i to, czym się karmimy, to, czym oddychamy, chłoniemy, to też tym wibrujemy. I teraz, czy to, co czynimy, to, gdzie jesteśmy, w jakich przestrzeniach jesteśmy, czy to wibracyjnie nas wspiera? Czy to sprawia, że my gdzieś tam rozkwitamy w sobie, wzmacniamy się w sobie? To jest bardzo istotne. I teraz wiem, że są takie sytuacje, że tak naprawdę może być no, życie mające różne wyzwania. I nie zawsze mogę być w przestrzeni, która mnie wspiera.
Ja rozumiem to. I to jest jakby wyzwania, które każdy z nas ma indywidualne. I teraz wobec tych miejsc, w których się znajdujemy, właśnie to jest ta mądrość wsłuchiwania się w siebie i znajdowania niczym woda rozwiązań. Znajdowania dróg, dróżek, które pozwolą mi na to, by rozrastać się, rozszerzać się, a nie ściskać się. I czasami te różne strefy komfortu muszą się pokruszyć po to, żebyśmy właśnie zrobili krok ku rozszerzaniu się, ku takiemu zintegrowanemu y, zanurzeniu się to, kim naprawdę jesteśmy. No, to to kilka takich sugestii. To, powiem inaczej jeszcze. To wy to wszystko wiecie przecież. Także, ale chciałem o tym powiedzieć, poczułem taką potrzebę, więc najlepszego dla Was, trzymajcie się, hejka.